Poprzednio mówiliśmy sobie o tym, jak demony powstawały, ale wciąż nie odpowiedzieliśmy sobie na bardzo ważne pytanie. Skoro już wiemy, że dzieci chaosu miały swoją własną kulturę i zależało im na podtrzymywaniu swojego gatunku, to co w takim razie się stało? Czemu Izalith było w ruinie? Co finalnie stało się z wiedźmą? O co chodzi z Quelaną? Czemu demony strzegły azylu i co próbowały osiągnąć, przemierzając miasto nieumarłych? Moi drodzy, zapraszam was na film o upadku Izalith. Gdy prześledzimy dzieje tego okresu, to dowiemy się, że w pewnym momencie historii Izalith wybuchł konflikt między demonami a bogami. Świadectwem tych wydarzeń jest chociażby istnienie czarnych rycerzy i opis ich ekwipunku. Wedle tarczy Czarnego Rycerza, dawno temu czarni rycerze zmierzyli się z demonami i to zwęgliło ich do takiego stopnia, że pokryli się czernią. Nie wiemy, co tak naprawdę doprowadziło do wojny, choć możemy się domyślać i stawiałbym na to, że to Gwyn miał problem z demonami. Oceniając jego zarówno wcześniejsze, jak i przyszłe czyny oraz to, jaką był postacią, raczej bym stwierdzał, że widział w nich zagrożenie. Coś, co podobnie jak ludzie mogłoby doprowadzić jego ród do ruiny. Zresztą, podobnie również jak w przypadku gigantów, których finalnie wykorzystywał jako niewolnicza siła robocza. Gwyn i tutaj postąpił tak samo jak zawsze. Cokolwiek, co nie należało do jego rodu, a mogło stanowić zagrożenie, postanowił stłamsić oraz użyć do spełnienia swoich celów. Razem ze swoimi rycerzami, których broń i ekwipunek zostały dostosowane do walki z większymi od siebie demonicznymi przeciwnikami, najechał więc Izalith. I jak potoczyły się walki? Odpowiedź na to pytanie jest niejasna. Izalith, choć po części było zniszczone, tak wciąż posiadało przecież łoże chaosu. Wciąż mogliśmy w nim spotkać ognistego mędrca lub Ceaseless Discharge'a. Skoro więc miasto nie zostało do końca zniszczone, to o której stronie możemy mówić, że wygrała? A może tak naprawdę nastąpił remis, bo prowadzenie dalszej wojny byłoby zbyt wyniszczające dla obu stron. Może akurat inne rzeczy stały się w tamtym czasie priorytetem, bo jak przecież wiemy z pierwszego odcinka naszej serii lorowej, demony to nie było jedyne zmartwienie bogów. Gdzieś na horyzoncie majaczyła ciemność otchłani i wygasanie pierwotnego ognia. W takim razie na jakich zasadach podpisano pakt pokojowy? Pakt, o którym choć nie jest nic wspomniane w samej grze, tak pojawił się w wyciętym dialogu Quilla, którego jednak usunięto nie z powodów lorowych, a bardziej, jak sam Miyazaki wspomina, ze względu na nieumiejętność wplecenia go w taki sposób, żeby pasował do Quelaag i nie psuł jej aury.
Go back, forbidden be these parts. The realm of the creatures of chaos. They accept their banished fate. Go back, lest the flames devour all, and the children of chaos feed upon your charred ashes. Those who defy the pact, those who trespass Quelaag's domain, may you feel the depth of our wrath. Ah, A precious new sacrifice. Welcome, bringer of meat. The children of chaos are hungry. Give yourself to Quelaag's flame.
W takim razie to by potwierdzało nasze wnioski o tym, że jakiś rodzaj paktu musiał się pojawić. Nie wiemy tylko jaki. Może dotyczył on tych konkretnych skrzydlatych demonów, które służyły bogom jako posłańcy, bo te konkretne bestie, jak możemy przeczytać z opisu ich włóczni, były zaklęte mocą błyskawic i pełniły swoje funkcje nawet i całe tysiące lat później na krańcu czasu. A może te zdradziły już dużo wcześniej. W końcu przypominają trochę takiego pewnego bladego smoka, który niegdyś również zdradził swój gatunek i sprzymierzył się z bogami. Może ich podobieństwo nie jest wcale przypadkowe. Może bladość jest w Dark Souls tożsama z wygnaniem, zdradą lub odstępstwem od swego ludu. A może to zwykły przypadek? Kto wie? Podobnie zagadkowa jest obecność demonów w Lordran. W końcu spotykamy je dużo wcześniej, bardzo daleko od samego Izalith. Dwa z nich siedzą w azylu i o ile pierwszy jest zwykłym, zbłąkanym demonem, jak sama nazwa jego wskazuje, tak drugi był ewidentnym strażnikiem. Taurus napada na nas, gdy przemierzamy mury w drodze do parafii nieumarłych, a Capra Demon przebywa w dolnych częściach tego miasta. Moim zdaniem możliwości są dwie. Albo służą bogom w formie najemników, stanowiąc kolejną przeszkodę na drodze dla wybranego nieumarłego, mającą go wzmocnić, albo wręcz przeciwnie. Próbują nie dopuścić do spełnienia przepowiedni. Próbują zatrzymać cykle zarządzone przez bogów i zatrzymać wybranego nieumarłego jeszcze w samym zarodku, zanim zdoła opuścić Azyl oraz zdobyć swoją siłę. Chcą go zatrzymać jeszcze zanim dotrze do Izalith, bo cykle i plan, który Gwyn ustanowił, potrzebował wykorzystania wszystkich czterech potężnych dusz, w tym i duszy życia, która aktualnie była dla demonów ich własnym ogniem. Przedłużenie więc ery ognia wiązało się z wydarciem go demonom i zniszczeniem wszystkiego, co poprzez poświęcenie wiedźma z Izalith razem ze swoimi córkami zbudowały. Wiązało się to ze zniszczeniem całej ich cywilizacji oraz nowo powstałego gatunku demonów, zabraniem im szansy na własną przyszłość, co zresztą nastąpiło również w przypadku ludzi, gdy nałożono na nich klątwę nieumarłych. Będzie to więc kolejna rasa, obdarta z szansy przez intrygę Gwyna. Niezależnie jednak od tego, jaki cel przyświeca tym demonom, to wybraniec z pierwotnej części okazuje się być dostatecznie silnym bytem, żeby sobie z nimi poradzić. Wyżyna każdego przedstawiciela demonicznej rasy, aż w końcu spotyka Quelanę, która prosi go o pomoc. I w związku z jej motywami internet jest podzielony. Są teorie, które mówią o tym, że Quelana tak naprawdę wiedziała o tym, czym w rzeczywistości są mieszkańcy Izalith oraz jej siostry, a to, co mówiła naszej postaci z Dark Souls 1, było zwykłą Manipulacją. I jest to odmienne spojrzenie na to, o czym wam mówiłem poprzednio, jednak wciąż jest to dosyć popularna teoria w środowisku fanów Dark Souls, więc myślę, że warto się też nad nią troszkę pochylić i wyjaśnić, dlaczego uważam ją za błędną i dlaczego według mnie bardziej prawdopodobne jest to, że Quelana uciekła z Izalith, nim płomień został ustabilizowany, przez co nie miała pełnego obrazu na to, czym stali się mieszkańcy tego miasta. Ale po kolei. Bo jeśli przyjąć tę wersję, to przede wszystkim musimy zadać sobie kilka pytań, które mogłyby wyjaśnić jej motyw. Wielu zwolenników tej teorii tłumaczy to potencjalną nienawiścią Quelany do jej rodziny, jako że nie wiemy, jak wyglądały ich stosunki, ale według mnie jest to mało prawdopodobne ze względu na to, co mówi w momencie, w którym umiera.
Farewell, my mother, my sisters. What have you done?
Zastanówmy się więc nad tym troszkę głębiej. Co jeśli Quelana opuściła Izalith wtedy, gdy wybuchł konflikt z bogami? Co jeśli postanowiła zbiec w strachu przed wojną? Co jeśli później dręczyło ją poczucie wstydu, które nie dawało jej żyć, stale przypominając jej o tym, że zostawiła swoje siostry i matkę w czasie największej potrzeby? Może poczucie wstydu było tak silne, że Quelana pragnęła ten postępek wymazać z kart historii, sprawić, by nigdy nie istniał. A dopóki żyły osoby bądź istoty, które ona zostawiła, to istniał też dowód na to, że stchórzyła. Istniał dowód na to, że sfałszowała swoją własną śmierć z czystego strachu i zostawiła swoich bliskich. Nie mogła pozwolić na to, żeby kiedykolwiek nawet czystym przypadkiem wpaść na kogoś lub coś, co ją rozpozna. Złamałoby to jej serce, a myśl o tym stale nie dawała jej spokoju, powoli przeradzając się w obsesję. Wolała więc wymazać ten epizod w całości, zabić demony swojej przeszłości i pozbyć się brzemienia wstydu, którego katalizatorem mogła być jej rodzina. Wolała być morderczynią niż tchórzem. A więc pragnienie wymazania swojej winy mogłoby popchnąć Quelanę do wędrówki po bagnach w oczekiwaniu na jakiegoś czempiona, którym by mogła manipulować. Czekać na kogoś, kto zrobi całą brudną robotę za nią, bo po pierwsze ona sama była za słaba, a po drugie nie mogła sobie pozwolić i może nawet mogła nie mieć odwagi, żeby stanąć przed swoją dawną rodziną. I tak w końcu trafia na nas. I choć jest to bardzo szalona myśl, to przedstawię wam kilka rzeczy oraz kilka punktów, które mogą potwierdzać tę teorię. Po pierwsze, Quelana może nas nauczyć pewnej sztuczki z dziedziny jej własnej piromancji, bo koniec końców to ona była jednak uznawaną za matkę tej sztuki. Sztuki, która choć nie była pierwotnie stworzona przez nią, tylko przez jej rodzicielkę, to wciąż jednak była przekazana światu dopiero przez jej córkę. I była to zwykła, czysta piromancja, która nie wykorzystywała przy tym chaosu. Niemniej jednak sztuczka, której może nas nauczyć, to raport nieumarłego. Polegała ona na chwilowym zauroczeniu nieżywej istoty i sprawieniu, by wykonywała naszą wolę, nawet poprzez atakowanie swoich własnych sojuszników. I jest to wedle opisu specjalna piromancja przypisana stricte do Quelany. Sztuczka ta więc już u samych podstaw zakłada manipulację oraz zwodzenie, co jest tożsame z tym, co ona sama robiłaby z wybranym nieumarłym, jeśli przyjęlibyśmy tę wersję wydarzeń.
I jest to bardzo dobry punkt, z którym ja osobiście nie zamierzam się kłócić, ale jednak wciąż może to być nic więcej jak tylko zwykły, czysty przypadek i dla mnie to wciąż jest za mało, żeby uznać tę teorię. Niemniej jednak podejrzanych rzeczy jest dużo więcej, więc idziemy dalej. Zwróćcie uwagę na jej własne słowa oraz ich ton, gdy przyniesiemy jej wieści o zagładzie całej jej rodziny oraz łoża chaosu.
Outstanding. You have done very well. Thank you. I am blessed to have met you. I suppose I can call you fool no longer. I can hardly thank you enough. Please take this. It is all of me.
Quelana jest tutaj niezwykle ucieszona i cała w skowronkach, a raczej tak ludzie nie reagują na wieści o zgładzeniu własnej matki oraz sióstr. Chyba że faktycznie był to jej cel od samego początku i ukartowana manipulacja. Jeśli tak, to może na chwilę nie była w stanie opanować emocji i na ułamek sekundy maska opadła. Ale czy aby na pewno? Jeśli przyjąć wersję, że faktycznie troszczyła się o ich los, to wciąż osobiście uważam, że mogła tak zareagować w dwóch przypadkach. Po pierwsze, szok i cios emocjonalny bardzo często dochodzą do nas z opóźnieniem i różnie też na to reagujemy. Niektórzy nawet z ogromu bodźców i emocji potrafią nawet wybuchnąć śmiechem na nadmierny stres. Po drugie, jeśli wierzyła, że jej rodzina jest w wiecznym cierpieniu i przez tysiące lat błąkała się z poczuciem winy lub poczuciem obowiązku, żeby coś z tym zrobić. I wreszcie po tym tysiącu lat wedle jej mniemania jej własna rodzina mogła w końcu odetchnąć, a ona sama została uwolniona od obowiązku, to miała pełne prawo tak zareagować. Zresztą swoją żałobę mogła już przeżyć dawno temu. W końcu 1000 lat to spory szmat czasu. Często pojawiającym się głosem jest też to, że gdy wskażemy Lautrekowi, czyli piromancie z Firelink, gdzie odnaleźć Quelanę, to ten, gdy go spotkamy ponownie na bagnach, będzie już pustym. Mówi się, że jest to bardzo nieprawdopodobne, że piromanta pochodzący z wielkiego bagna popełnił błąd podczas przemierzania bagien Blighttown. Dlatego też community Soulsów dostrzega, że ktoś mógł mu w tym pomóc. I tym kimś miałaby być Quelana, jednak nie potrafię w tym wypadku zrozumieć jej motywacji. Jedynym wyjaśnieniem mogłoby być to, że może Lautrec, jako student piromancji znający jednak prawdopodobnie choć trochę historię Izalith, mógłby połączyć kropki, co nie byłoby Quelanie na rękę, ale ciężko mi w to uwierzyć. Bardziej prawdopodobnym dla mnie jest to, że stał się pustym, ponieważ nie mógł jej dostrzec i jego poszukiwania były już skazane na porażkę. Przemierzał to bagno tak długo, aż w końcu stracił wszelką nadzieję. Lub po prostu zwyczajnie po ludzku gdzieś popełnił błąd, o który bardzo łatwo w tak niebezpiecznym miejscu, jakim są bagna Blighttown. Ostatnim argumentem, który zwolennicy tej teorii podnoszą, jest fakt, że Engi w pewnym momencie pyta nas o Quelanę.
Have you heard of lost Quelana, an inhuman witch who wanders the poisoned swamp? Only no one has ever seen her, so who really knows? But what if she is another of the Sisters. Our fair lady would be greatly comforted by her presence.
Podobno miałaby być to rzecz dziwna, bo nie potrafił on przecież przemawiać w języku Bladej Pani, więc skąd mógł wiedzieć o rodzeństwie pajęczycy? Podobno jego wspomnienie o niej miałoby być nieświadomym przebłyskiem świadomości, jako że mógł być on kiedyś przez nią kontrolowany raportem nieumarłych i specjalnie wysłany do Bladej Pani, przepełniony chorobą i posłuszny, po to, żeby ją pośrednio zatruć. Czy ma to sens? Jakiś niby ma, ale przecież Engi mógł wiedzieć, kim była Quelana. W końcu zanim został wygnany z Wielkiego Bagna i zanim zachorował, samemu studiował piromancję oraz samemu tworzył różne wariacje tej sztuki. Zresztą cała piromancja została przekazana światu właśnie przez Quelanę. Otóż miała ona ucznia, Salamona, który również przekazał zdobytą wiedzę dalej, jako że on również kogoś uczył. Karminę, czyli kolejną uzdolnioną adeptkę. I tak to szło coraz dalej, coraz bardziej się rozprzestrzeniając na innych ludzi. Na pewno więc wiedza nie była przekazywana jedynie w dziedzinie władania ogniem, ale i również w postaci historii o samych nauczycielach, które przekazywały ją kolejnym pokoleniom i kolejnym uczniom. Szczególnie w miejscach takich jak Wielkie Bagno, które w pewnym momencie stało się stolicą piromancji. Zresztą, nawet w Dark Souls 3 imię i pamięć o Quelanie jest czymś, co przetrwało, bo Cornyx dobrze wie, kim ona była.
Ah, what have we here? By the gods, this inscription reads, Quelana, the ancient deity, one of the witches of Izalith. The last of them who wandered the lands. Then she must have returned to Izalith after all. But I regret to say I cannot accept this. Quelana's pyromancies are for witches and must be learned from a mistress. But thank you for allowing me to peer upon such a thing. If only I were a woman. Huh.
Dlatego też wierzę, że informacje o niej nie były czymś tajnym i Engi miał prawo wiedzieć, kim była matka zgłębianej przez siebie sztuki. Stąd też bardziej bym się skłaniał ku wersji wydarzeń, o której już wcześniej wspomniałem. Wersji mówiącej o tym, że Quelana jednak nie wiedziała, czym demony były. Uciekła zanim ustabilizowano płomień i żyła w niewiedzy oraz przeświadczeniu o tym, że lud ten, jej własna rodzina, stała się jedynie zwykłą abominacją pogrążoną w cierpieniu. Ona sama natomiast nigdy nie miała odwagi przekroczyć progu Izalith, żeby poznać prawdę. Więc gdy tylko okazja się nadarzyła i wybrany nieumarły ją dostrzegł, ta poprosiła go o łaskę i uwolnienie dla jej ludu. Jako że zagłada tej cywilizacji była zbieżna z misją i przepowiednią, którą wyznaczył ludziom Gwyn, żeby przedłużyć erę bogów, to wybrany nieumarły na to przystał. Pierwszym celem na naszej drodze była Quelaag. I gdy ją wyrżniemy, to będziemy mogli porozmawiać z Bladą Panią, która od tej chwili utraci dostęp do człowieczeństwa, które choć było słabym, to wciąż jednak środkiem, który w pewnym stopniu jej pomagał. Wybrany nieumarły więc będzie szedł dalej w głąb Izalith, zabijając tym samym jego mieszkańców. Kamienne statuły, niegdyś ostatniego użytkownika, zapomnianej już w dziejach magii opartej na ogniu, czyli ognistego mędrca, Jedną z wiedźmych córek Granę i na końcu łoże chaosu. Łoże, które najpierw trzeba zdestabilizować, strzaskać kostury, które za sprawą poświęcenia dwóch córek utrzymywały płomień w ryzach, dzięki czemu demony mogły rodzić się zdrowe, a później i uśmiercić prawdopodobnie samą wiedźmę. Ta natomiast za sprawą fuzji z ogniem chaosu prawdopodobnie przypominała już ledwie poczwarkę wijącą się na ziemi. Zdestabilizowanie ognia na pewno spowodowało jej ból podobny do tego, który odczuwał Cisles. Na jej szczęście nie trwało to zbyt długo, bo uderzenie nastąpiło wkrótce później. I tak oto łoże chaosu przestało istnieć, by plan Gwyna mógł być kontynuowany, by cykle mogły dalej postępować. Ale nie jest to jeszcze koniec demonicznej historii, bo ta ma swoją kontynuację i trochę jeszcze minie, zanim ten gatunek w pełni wyginie. W końcu, choć leże zostało zniszczone, to ogień chaosu wciąż płonął w każdym przedstawicielu tej rasy. Ale o tym opowiemy sobie następnym razem, więc do następnego, trzymajcie się, cześć!